Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na naszym kanale i witam was razem z gaenali!
Z Gaenali, Skłakim i Skłaki dwa. Dzień dobry.
A, a, a przepraszam, a Kłaki to tutaj co robi?
To jest kompanion, to jest kompanion, syn naszej rodziny.
E, przepraszam bardzo, żądam testu na ojcostwo.
Jakiego testu na ojcostwo? Przecież ty jesteś idealnie podobny jak dwie krople wody. Tyle ci powiem.
Wcale nie. Nie zgadzam się.
Absolutnie, że tak.
Moi drodzy, witam was w gierce, która jest bardzo dziwna. Jest, to jest, to jest japońska dziwna gierka.
Nie jest aż tak dziwna moim zdaniem. Nieprawda.
E, come on, jest, to jest najbardziej japońska gra, jaką kiedykolwiek w życiu widziałem.
Japońska tak, ale nie uważam, że jest y, ogólnie dziwna i moi drodzy, celem w tej grze jest ukrycie naszego sm- smutnego testu, ponieważ uzyskaliśmy w nim tylko zero punktów. I nasza mama nas zje jak będzie.
Tak, więc... Y, dokładnie, więc...
Poczekaj, a nie, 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 a spróbujmy, poczekaj, wróć tam, czy możemy dać to naszemu dziadkowi?
E, no, możemy, tylko, tylko to nam kazało do szafy włożyć.
Ale widzisz, no to spróbowaliśmy tutaj w ten sposób i...
E, w sensie co, tak bardzo chcesz zostać przyłapana?
A, no nie, no myślałam, że może nie zauważy, okej?
<laughs> Proszę bardzo, robimy to, co oni chcieli, czyli wkładamy tutaj do szafy.
I co teraz? No ale mama nie powinna otworzyć... A dobra, otworzyła szafę i co teraz?
E, no bo włożyliśmy pomiędzy pościel, zobacz. E, I'm having fun!
A. <laughs> Jak tam? Czy się dobrze bawisz? I możecie ty odpowiedzieć tylko i wyłącznie do odpowiedzi. Oczywiście, że bawię się dobrze.
Ta gra wygląda, jakby została zrobiona w dwa tysiące trzecim roku.
Czy ja wiem? Mi się podoba.
Ale, ale to wcale nie jest z dwa tysiące trzeciego, bo normalnie ten dzieciak ma Switcha, więc...
No, dokładnie.
E,
Poczekaj, włóżmy to do... Tak chciałam powiedzieć, że do toalety. Ty.
um, od kiedy?
A...
Czemu ona się chowała w spłuczce? Od...
To ona musi być jakaś miniaturowa, żeby się w ogóle w spłuczce znaleźć.
Czekaj, bo możemy się przesunąć. Czy możemy włożyć test tu? Nie, czy możemy...
Nie, to wygląda jak wanna albo toster.
Okej.
Okej, to jest wanna.
Okay. A, a, e.
E, Boże, czy my zrobiliśmy majtki z testu?
Origami.
O mój Boże, ale zobacz, jakie urocze! Ze słonikiem, cute. Super cute.
Okej, czyli... O, dobra, mamy pieseła.
Nasz psiak. Lepiej tutaj uważać, bo on wydaje się być wkurzony, powiem ci szczerze.
Pieseł. Eee, patrz, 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 on ma łopatę, a tu jest coś do wykopania, czyli prawdopodobnie musimy tego psa jakoś...
I mamy gościa. Aha. Aha.
O, dobra, dobra, wszystko wiadomo.
Okej, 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 widzę, coś tutaj się będzie działo. Weźmy tę łopatę.
Bierzemy łopatę, bierzemy łopatę tu.
Spróbujmy tak. Ale poczekaj, to będzie przecież widoczne, no przecież widać tutaj, że właśnie e, jest coś wykopane. Chyba że ona myśli, że może to pies wykopał w takim razie.
A, bo tak sobie pomyślałem, że ta mama taka niezbyt mądra, jak widzi, że świeżo wykopany...
No przepraszam bardzo, my mamy na koszulce baka, czyli idiota, więc jakoś genetycznie musimy skądś to mieć, prawda?
Dobra. Zdecydowanie tata jest głupszy od mamy, bo ma wzrok jakby miał...
Tak, tak, jakby nie miał tam nic, tak.
Niewiele, niewiele miał tam w, w głowie.
Tak, tak, absolutnie.
Co my tu możemy robić?
Mo- mo- czekaj, spróbujmy jeszcze raz spuścić.
Toaleta... O, patrz!
Ja bym jeszcze raz spuściła w toalecie sprawdzian.
No ale z jakiegoś powodu jest tutaj banan.
Ale spróbujmy. Ja bym spróbowała.
Może się ma ojciec poślizgnąć na... O, no ma to zjeść.
Nie. Dlaczego on zeżarł te banany? Ja nie chcę nic mówić, ale...
E, może mu wsunąć do toalety, żeby bo jest zamknięta. Nie, może...
Nie, może... A.
O nie.
O, nie ma papieru toaletowego.
Papier toaletowy.
No cóż za tutaj niezręczna sytuacja, proszę.
Masz, tatusiu, papier, trzywarstwowy papier Regina Premium dla ciebie, proszę bardzo.
Absolutnie, tak, tak, tak. Trzywarstwowy, najbardziej miękki i deli- o delikatnym zapachu aloesu, prawda?
Dokładnie.
O, o, o. Ale też rozwaliliśmy kanalizację w bloku, także cudownie, słuchajcie.
Dokładnie, nie ma problemu.
O, mamy miód, może do miodu to włóżmy.
E, do miodu?
Nie wiem, może tak być. O, widzisz.
A,
O, widzisz. Przepraszam bardzo. A, dobra.
to nie był dobry pomysł.
Dostaliśmy, um, no.
To może... A, my ten miód możemy podnieść.
E, poczekaj, to są mrówki.
I mrówką go dać?
Nie, a sprawdzian nasz mrówką też chyba nie możemy go dać. I czekaj, i teraz spróbujmy ten sprawdzian.
Okej. Mrówką. Mrówką do dziury? Do...
No ale przecież to widać.
No właśnie...
No właśnie o co chodzi? Jakby ta mama przyjdzie i idealnie go zauważy, no o co chodzi? Więc, no widzisz?
A...
E...
Ale chwila, chwila, chwila. Czy my właśnie e, zamiast dać sprawdzian i dostać przypał za sprawdzian, zdecydowaliśmy nie, zrobimy to tak, że nie dość, że mama znajdzie sprawdzian, to jeszcze oblazą jej mrówki, więc będziemy mieli karę do końca życia.
Tak. Tak, absolutnie.
To, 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 był, to był ten pomysł.
Słuchaj, to jest kombo. Kombo złego syna, dokładnie, super.
<laughs>
A poczekaj, może pod łóżkiem?
e, poczekaj, są jakieś...
A, dobra, włóżmy to w dziurę. Nie wiem dlaczego i z jakiego powodu mamy wielką dziurę w tym.
Więzienie jest? On się, on z jakiegoś e, Guantanamo próbuje się wydostać.
Może, może tak być.
Dobra, za, za, zasłoń.
Poczekaj, i zakleimy to. Chyba że... E, czy mama będzie wiedziała o naszej tajemnej kryjówce? Oczywiście, że tak.
E,
Słuchaj, ja nie wiem, bo mi mama tutaj w, w tym pokoju nie sprzątała, ale wydaje mi się, że...
też masz, też masz ścianę, taki tu, tu, tunel tajny z pokoju za plakatem?
Nie, chodzi mi o to, że synowie i matki mają taką dziwną relację, wydaje mi się, jeżeli chodzi o pokoje. Nie?
Co to jest?
Nie? Y, cement?
Cement i to taka szpachelka.
Boże, skąd my to wzięliśmy w naszym pokoju?
Czy my mamy zrobić to, co myślę?
Tak mi się wydaje.
Czy mamy...
Słuchaj, to jest naprawdę dedykacja. Ja nie wiem, co ta mama robi temu chłopczykowi, że on musi tak się, takie rzeczy robić, ale naprawdę.
To jest rozwiązanie problemu, który nie istniał. To jest tak jak, tak jak są te takie filmiki five minute Crafts, gdzie ktoś, nie wiem, robi dziurę w arbuzie, potem ją zakleja jakimś klejem i jakimiś farbkami. Jakby, po co?
No bo, hej, ale ukryliśmy sprawdzian?
Po co?
Ukryliśmy, to jest najważniejsze. Może dajmy tacie. Nie wiem dlaczego, może dajmy tacie.
E, masz.
Nie, nie chcę.
A nie, tatuś, tatuś niesie, tatuś niesie pudła.
Oczywiście, typowy stary, nie?
O, może mu znowu banany damy.
Um, tata nie chce banana.
Tatuś, masz banan. Nie.
Może...
Może bratu.
Tak, my mamy brata w ogóle? To, to, to jest zaskoczenie.
E, okej.
A, ja wiem, co się stanie. Biedny. Jesteśmy tak okropnym synem. Nie dość, że mamie, to jeszcze tacie.
I mamy pudła.
Poczekaj, a tu jest jakaś taka dziwna książka. Może możemy otworzyć jakieś tajemne przejście?
Może to...
Nie, już myślałam.
Nie, raczej nie. Może to tu? To tu. I...
Okej?
A, dobra.
Ale czy ona tego nie zauważy, że to jest najbardziej widoczna rzecz na samej najwyższej półce, jaka istnieje?
Nie, nie dyskutujmy nad poziomem inteligencji tej rodziny. Może oni po prostu są niezbyt mądrzy, no.
Okej, dobra, dobra, może tak bywa, ja się, ja tak, ja się nie, tutaj nie...
E, jedzonko.
To jest to curry takie japońskie, które jest w formie takich jakby pastylek, takich sześcianów małych, które można potem wrzucić do wody, czy tam do, wiesz, do wywaru i fajnie to się tak kremuje, no.
Serio?
Świetne są, gdyby były dostępne w Polsce, to oczywiście, żebym je kupowała.
E, czy my mamy zrobić zupę?
Tak. E, może mamy dać ją zupę dziadkowi, czy możemy ją wziąć z gazu?
E, chyba nie. Czy my mamy... Czy mamy zrobić zupę z naszego testu?
Ojej.
Tak, robimy zupę z testu, proszę bardzo.
Um, uh, no, no, nowy ten. Nie dość, że nasz test może być o delikatnym zapachu aloesu, to jeszcze może być to nowe warzywo.
D- dokładnie, dokładnie.
Gratulacje.
E, co my tu mamy?
E, poczekaj, mamy kolejnego tego brata. To już dwójka. Jejku, jaka, dokładnie, jaka wielka rodzina.
Jaka dzietna rodzina, ty. Mamy tu...
Ech, papierosy.
Czy to są...
Tak, tak.
Okej, mamy dać je dziecku, ojcu?
<laughs> Przecież ona ma smoczek w buzi, jakby to miało konsumować?
Oj. O, ojciec zamienił pyszne, pyszne bubble tea na... A...
Ech, ja nie pytam.
Okej. I...
Tak, najwyraźniej. O Boże.
Słomkę z test, zrobił sobie z tego testu.
Obrzydliwe, to pewnie tak namokło. O, fujka, fujka. Ale zobacz, mamy w takim razie rodzinny, rodzinny czas przed telewizorem.
Tak, rodzinka siedzi, wszystko w porządku, żadnych testów, żadnych egzaminów. Mamy zapalniczkę. Czy mamy tą zapalniczkę?
Okej, nie, nie mamy zapalić żadnego zwierzaka, przepraszam bardzo. Tutaj miałoby być.
A, mamy ognisko zrobić, proszę bardzo.
Tak.
I ziomeczek sobie
I on robi sobie um, kurczaka. I poczekaj, bierzemy tego kurczaka, no i chyba dajemy to...
pieskowi.
A, on dał kotu!
Piesek da małemu. To był...
E...
A...
Ja nie chcę wiedzieć, co tam się wydarzyło.
To ja może dam... Tak, trzeba test im, bo...
Ja nie chcę wiedzieć, co tam się wydarzyło, okej? Okay? Um...
Pokaży... Pokazuję mu kolekcję znaczków. No cóż, no, no zdarza się.
No, to, to prawda, no ale tak ym, międzyrasowo?
Życie, życie, natura. Dziadziusiowi boli brzuszek.
Tak, albo go, bolą go y, plecy, dokładnie.
Może głodny jest. To są te takie, te takie paseczki, to jest głód.
Poczekaj, spróbujmy.
Dajmy mu K F C, proszę bardzo. Dziadziuś, masz.
O, proszę bardzo, zajedzony, wspaniały.
E...
Zeżarł to wszystko i co?
Dziadziuś, co ty?
Mój Boże, dziadzio się skurcze, ja nie wiem.
Czy ty... No dobra, to kra... kraba?
Kraba dostanie, a może coś w lodówce jeszcze jest? Jest coś w lodówce jeszcze?
E...
O! Monsterek?
Monsterek?
Dobra, dajmy mu na razie tego kraba.
Dobra, masz kraba.
Masz, stary. E, co to się dzieje?
I...
Dlaczego? Nie jest posmak... O.
Połamał sobie zęby o kraba. To może dajmy mu... W zamian dajmy mu monsterka.
E, to nie miało tak wyglądać.
Najpierw mu dajmy to, potem mu dajmy monsterka. Zobaczymy, co się stanie.
To nie jest monster, to jest monster, jakbyś nie zauważył w ogóle.
Albo najpierw mu dajmy monsterka. Proszę bardzo.
A też go brzuch boli. No chcesz, żeby na zawał serca nasz dziadek ten padł?
Może, to, może do toalety poleci. Monsterek plus...
O!
Ja nie wiedziałem, że... Nie, nie słyszałem o tym działaniu.
A, no wiesz co?
E, to co, teraz damy mu... Te...
Okej. Okej.
Podstrzępki ubrań daliśmy.
Okay. Przepraszam, a zobacz, ta mama jest już do tego przyzwyczajona. To jest całkowicie normalne. Uuu! Uuu!
Nie wiedziałem, że my też normalnie Bóg estetyki.
Słuchaj, a może on się... Może on się nie uczy, ponieważ, wiesz, yy, trenuje i chce właśnie zostać yy, Fame M M A czy coś. No słuchaj, ja nie wiem.
E, tatuś coś szuka.
I mamy Dzidzie.
E, trąbka i marakasy.
Obudźmy Dzidzie.
Trąbka?
Zatrąbkujmy.
E,
Patrz, on spał na tej, na jego, tym, jak on się nazywa, torbie.
a, okej, ma aktówkę ma. Mm, to w takim razie dajmy dziecku marakasy.
Um, robimy mu...
Cik, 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 cik.
<laughs>
E, patrz, patrz, patrz. Włożymy...
Robimy mu specjalny taki koncert tylko dla niego i dajmy tacie dokładnie torbę.
Włożyliśmy do aktówki, aktówka do tatusia i proszę bardzo.
No to już to totalnie sprawdzian y, został, wiesz, zaba...
E, ups.
Z... Dokładnie, chciałam powiedzieć, że został, no, eksmitowany.
To chyba nie... Jak ojciec zostanie zwo- zwolniony przez nas, to co?
Um, to w takim razie dostaniemy, wiesz, całkowicie taką nagrodę na najgorszy syn ever.
Oj.
Naprawdę, ever.
Mm, o.
Jeżeli myślisz, że twój syn jest beznadziejny, nie martw się, ta rodzina ma jeszcze gorzej.
Mm.
Tatuś po pracy, zmęczony, do wanny by przeszedł, dokładnie.
O, do wanny wskakuj. I co my tu mamy?
O, a czekaj, spróbujmy włożyć po prostu nasz... Nie, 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 ja bym wzięła tylko nasz test do pralki.
Ubrania?
I zobaczmy, poczekaj, może tylko test możemy...
To chyba nie zadziała.
O kurczę, dobra, nieważne, nieważne, to jeszcze raz.
To chyba nie zadziała.
Ale możemy w takim razie wrzucić najpierw ubrania, a potem test.
E, Okej, to poczekaj, wrzućmy ubrania. E, proszę bardzo.
W ogóle to jest ta taka...
A, nie możemy wrzucić testu, jak się wrzuciło ubrania, ale możemy je
A... Powiesić?
rozwiesić i razem z testem?
Ja miałam taką pralkę. Ja miałam taką pralkę, w której się rzeczy wkładało od góry i ona była najgorszą pralką.
Ja też.
Ja nie lubiłam jej strasznie.
Ja też taką miałem.
I o... Um, więc...
To, to nic, to jest skarpetka. Proszę nie zwracać uwagi, to jest skarpetka.
Na pewno taka skarpetka z wielkim zero na tym.
To jest skarpetka.
No nie wiem.
Zdecydowanie skarpetka. Mamy tutaj plecak.
W którym nic się nie da zrobić. A możemy otworzyć szafę?
Eee, mamy e, okno?
Otworzyliśmy okno.
Mam po prostu przez okno wyrzucić?
A, samolot.
Chyba nie o to chodziło. Tam jeszcze było coś do kliknięcia. Pod... A może?
Może jednak. O, widzisz, samolot ten o, odlatuje do ciepłych krajów, nasz sprawdzian.
Tak, znalazł swoich, swoich ludzi. E, odlatują w Bieszczady.
Dokładnie. E, absolutnie.
E, e, u, u.
Mamy wkręcarko wiertarkę.
Wiertarko, wkrętarko. E, Tutaj nic nie ma.
Nie wiem, co tu się ten... Mamy też tego.
E...
Mario...
Mario!
Nie, to jest Mario jakiś brat.
To jest niebieski Mario.
Tak, to jest brat Mario i Luigi po prostu.
E, co my z tym mamy zrobić?
Trzeci z nich.
Dać tu, zakleić temu?
Nie wiem, dać do wody? Nie no...
O, na otarcie łez!
O.
Biedny płacze, zobacz, daliśmy mu test.
Um, ja nie wiem, czy to jest do końca tak, co to, co powinno zostać zrobione, naprawdę.
To jest... Tak, ja bym, ja bym uważał, to dziecko ma bardzo dziwne tutaj... Dzieciom nie daje się wiertarek ani noży.
Wiesz co, tak, ale mówię ci, gdyby on wykorzystał to całe I Q, które tutaj pokazuje w przypadku przechowania testów, to naprawdę on by miał same piątki, przepraszam bardzo. Najlepszy w klasie byłby.
No właśnie, wiesz co, zdolny ale leni, no. Zdol...
E, baka. Baka.
Dokładnie, baka, tak, baka, susi baka.
Absolutnie.
Ereniego.
Kotek!
E, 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 kotkowi? Kotek, masz, nie?
Może tak mówię, że machajmy, żeby się pobawił.
Kotek, może tu? Tu, proszę bardzo.
Um, ale to chyba nie miało tak wyglądać.
I?
No come on!
Może i, może i mało, miało.
Słuchaj, czy my naprawdę dajemy klątwę po prostu całej naszej rodzinie?
A
Bo tak to wygląda.
nie wiem, to po prostu...
Do sejfu włóżmy może.
Do, poczekaj, bo coś tu, jakąś taśmę mamy.
A to może włóżmy, wiesz, czekaj, pójdźmy dalej. Coś tu jeszcze jest?
Poczekaj. Sznurek.
Dobra, to ja proponuję włożyć sprawdzian i potem, wiesz, go obkleić, osznurować i...
Deski. Ale ja nie wiem, czy mam, mamy się może do tego safe włamać, czy co my...
Nie, ja bym dała najpierw sprawdzian.
A, dobra, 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 jasne. Eee...
Dlaczego miałbyś po prostu zamknąć ten sejf bez naszego sprawdzianu?
No nie wiem, ja, myśl, ja, ja nie wiedziałem, czy, on, czy to jest do zamknięcia testu, czy myślałem, że tu trzeba może się do tego sejfu włamać jakoś. Dobra, wkładamy test i...
Spróbujmy włożyć nasz test i teraz... O, o.
A, o.
Nasza mama zbyt szybko tutaj przybiegła i chyba... Mhm, mhm.
Mm, to jak my to mamy zrobić? Mamy najpierw te zablokować, a potem do niego włożyć?
Wiesz co, może to jest taka podpucha. Wiesz, taka, taka pułapka, że ona zobaczy ten sejf i pomyśli sobie, o mój Boże, na pewno to jest w tym sejfie, a my coś zrobimy z tym sprawdzianem innego, nie wiem.
A. Okej, czyli poczekaj, robimy tak, robimy tak, robimy tak.
Nie wiem, tak myślę. Aha, i teraz ten sejf spróbujmy jeszcze.
I co? I ona...
Sorry, ten sprawdzian. Co z tym sprawdzianem teraz będziemy robić?
Nie wiem, trzymamy go po prostu.
A, Okej. No.
Defeated.
No przepraszam ba- A, w gacie, w gacie sobie włożyliśmy test. To typowe, prawda?
Czyli, czyli co? Po prostu e, możemy go przez cały czas trzymać w gaciach i, i to nie będzie problemu.
No nie, no bo prawdopodobnie przypuszczam, że wiesz, to jest widoczne i mama, bo ona tak nam to wyciągnęła, nie?
Czy możemy... O!
O!
Tu, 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 tu.
O! No, przepraszam bardzo, to było zrobione, to było narzędzie zabawy.
E.
O co chodzi? O co chodzi?
Prawie się udało, gdyby nie te, wś...
O, jeszcze sąsiedzi się z nas śmieją.
gdyby nie te wścibskie dzieciaki, no. E, Okej.
O, bo tutaj w ogóle nie przeszliśmy. Nie przeszliśmy wcześniej do drugiej części tego.
To tu? O, oblać ich.
Okej. I co z tym faktem? Aha.
Są mokrzy i...
Teraz...
Włożyć tu?
E, tylko tyle?
I guess? Nie wiem, no przecież nie będzie w obcych ubraniach tutaj, wiesz, szperać.
W ogóle, czy to są nasi bracia?
Nie, wydaje mi się, że to są sąsiedzi, absolutnie. Jakby, come on, wyglądają trochę inaczej.
Mamy długopis, mamy coś pod spodem.
Poduszkę to jest chyba, wiesz? Z tego, co widzę.
Mamy... E,
Okej.
czy my mamy...
Um,
Tu? To? To tu?
um,
Nie mów, że to, nie mów, że to przejdzie. Nie mów, że to...
nie jestem pewna.
E, e, czemu on...
Nieważne, ja nie mam zielonego pojęcia.
Czy on przemycił jakiegoś... O nie, świerszczyka ma w gaciach.
Nie wiem, nie wiem. Ja nie wiem. <laughs> I sprawdzian.
E, mortadela.
Słuchaj, ja tyle, tyle pytań, o Boże. No może...
Mortadela pieskowi?
Tak.
Ojcowi?
Mortadela do szafy?
Do szafy?
Sprawdzian do szafy?
A, sprawdzian do szafy i mortadela teraz tu?
Okej.
Nie.
Nie, mortadela pieskowi?
Mortadela tu? Tu?
A coś do tego pudełka?
Piesek? Pudełko? Ta, tatuś! Czy on mu...
Czy my włożyliśmy... Nie pytam. Nie pytam, to jest tyle pytań bez odpowiedzi, które może się zdarzają.
Aha, i mamy
Poczekaj, i teraz mortadelę dajmy pieskowi.
mortadela pieskowi i łańcuch na szafę?
Dokładnie i... A, na szafę? Ale przecież przed chwilą ona ogarnęła cały sejf, który był dechami i...
Właśnie, przed chwilą safe otworzyła, a... Aha. Safe spoko, otwieranie sejfu, desek, ale łańcuch to już za dużo.
Słuchaj, no nie wiem, no...
To już za mały level.
Może tak być, może tak być. Dajmy może dziadkowi.
Y, raczej... Y, a, bo on nam nie pozwala do kwiatków podejść.
A, okej, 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 okej.
O, to może...
Co on trzyma w ogóle, dziadek?
E, trawę zrywa.
Jakieś takie zielone. A, dobra, to jest jego ogród. Dobra, już rozumiem.
E, poczekaj.
Pewnie możemy to dokładnie zwalić na jego głowę.
Okej. Mamy ul i ul dziadkowi. Masz, dziadziuś, ul. Teraz.
Przepraszam bardzo! To jest najbardziej po prostu piekielne dziecko, które istnieje.
I teraz kwiatków nie pilnuje.
Jeżeli ja bym miała takiego syna, to ja nie wiem po prostu, co bym zrobiła. Nie dość, że dostaje zero na każdym tutaj sprawdzianie, to jeszcze zrzuca biednemu mojemu temu.
No, jeszcze mu Switcha kupują, no, no.
Ja nie wiem, słuchaj, znając go, to pewnie go ukradł. Albo coś takiego, naprawdę.
Co my tu mamy? Mamy świerszczyka.
Tak, mamy magazyn smutny bardzo.
Mamy... Yy, o.
Mamy mleko, zróbmy mleko modyfikowane.
Okej, mleko tu.
Aha, i zalejmy to wodą.
Zalać wo... A, a, muszę kliknąć. Zalać wodą.
Aha.
I...
I dajmy dziecku.
Dziecko, proszę bardzo, dzidziuś trzyma. I świerszczyka?
Dajmy mu magazyn.
Nie.
Eee...
Eee, tu? Tu? E, co my mamy?
Wiesz co, ja wydaje mi się, że coś jest z magazynem.
Tu?
Spróbujmy jeszcze raz.
Tu?
Spróbujmy jeszcze raz i dajmy mu magazyn najpierw, a może potem dostanie mleko.
Okej.
Myślisz?
Nie wiem, ale no wiesz, jakby...
Dobra, poczekaj. Co się stanie, jak...
No.
Może, możemy po prostu...
Dajmy mu test? No to chyba...
A.
Okej.
To nie zadziałało.
Um, ale może się... Za... Nie, nieważne. Nieważne, okej, dobra. Jeszcze z dzieckiem dostaliśmy e, tę reprymendę.
To spróbujmy jeszcze raz. Weźmy mleko.
Nie, najpierw ja proponuję najpierw wziąć ten, ten magazyn, nie?
Znaczy, no i tak potrzebujemy to mleko mieć w ekwipunku, więc...
Dajmy magazyn.
E, magazyn.
Aha.
A...
A co ze sprawdzianem? Nie no... <laughs> Nie, okej, dobra, to w takim razie może dajmy mu mleko najpierw, a potem będziemy myśleć, co z tym sprawdzianem.
Jeszcze raz. Ciach, ciach.
Aha. E...
Ciach, ciach.
Okej, mleko.
Mleko.
Aha.
E, I co?
I...
I... Okej, czy my...
Um...
Tak...
Widzisz, mamy, mamy gacie ze, ze sprawdzianów numer dwa.
Taka kolor, kolorowa pieluszka, nie?
Oj, cicho, cicho, ważne, że... Ach. Typowy tatuś, prawda?
Tato, tato, zobacz! Zobacz, ona wygląda dosłownie jak nasza mama w młodości! Em, tak czy inaczej, idziemy dalej. Yy, mamy tutaj tusz.
Jezu, myślałam, że to trucizna. To, to może dobrze to tusz.
U, rozsmarować tusz po podłodze?
Na pewno na tą białą kieckę będzie ten tusz. Jakby ja jestem pewna, że tu się coś wydarzy.
A poczekaj. Ciach.
Eee...
E,
Okej, od razu się to się połączyło nam.
I to, to do szafy?
Nie wiem. A co ze sprawdzianem?
E,
Czy my włożyliśmy w sukienkę ten sprawdzian?
i, i, I co? I to tak po prostu nam się upiecze?
Nie. Przestraszymy mamę.
Dobra, mamy.
Zrobimy mamie jumpscare'a.
Dobra.
Więc...
Jumpscare szafowy.
O, jeszcze tacie zrobiliśmy jumpscare'a.
Jeszcze, jeszcze ojciec dostanie zawału, no.
Tak, dokładnie. Przez to oglądanie różnych rzeczy.
Ech, dokładnie, dokładnie.
Tyle ci powiem. Y, y, farby, na pewno zobacz, te farby trzeba wziąć.
E, konsola, farby, nożyk.
Mhm. I co jest w drugim pokoju? Nasi sąsiedzi.
Ja myślę, że to są bracia.
Mi się wydaje, że to są sąsiedzi.
Ja myślę, może daj, dajmy im... O!
Okej.
O!
Malują na...
Nożyk? To jest najbardziej japońska rzecz, jaka mogła się wydarzyć w tej grze w tym momencie.
Okej. Nie przypuszczałam się, że to się akurat wydarzy, ale w porządku, dobra.
To jest najbardziej japońska rzecz.
Mamy Transformersów i czekaj, teraz sprawdzian? Niech sobie zrobił czapeczkę ze sprawdzianu na przykład?
E, e, aha, będą walczyć o niego?
Nie, po prostu wkładamy go do... Nie wiem, chyba. Może jakby... Jezus, no... Czy to jest w ogóle Godzilla i Kong? Wiesz?
A, nie wiem, to jest coś bardzo japońskiego.
Godzilla versus Kong?
Tam są te wszystkie guntamy i tak dziwne. E, mamy dziadziusia, który sobie miło sobie spędza czas.
Nie wiem, nie wiem. Tak. Spędza czas, tak, przed y, tym, przed y, wentylatorem.
Mamy śrubokręt, mamy pilot od klimy.
Okej, mamy pilot do wentylatora. Na pewno to trzeba zrobić.
Wyłączamy mu to.
Za gorąco. A nie, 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 nie. My to wyłączyliśmy i teraz jest mu za gorąco. Dobra.
Rozkręcamy.
I teraz co?
Żeby się wachlował. Nie?
Nie.
E,
Okej.
czy...
Nie, ale to tak nie działa. Come on, kartka papieru nie...
Cicho! Czy, przepraszam bardzo, czy poprzednie rzeczy tak działały? Czy nasz dziadek, który wypije monstera i zje kurczaka, będzie wielkim y, tym mięśniakiem?
No, no nie wiem, ale...
O, patrz, o, dzie dziecko ma ten Godzilla, ale ma jaki uroczy kocyk.
E, znowu Godzilla.
No i co żeś zrobił?
Czemu byliśmy...
No i co żeś zrobił?
Czemu... Nie, nie możemy mu zabrać Godzilli. Dobra, to...
Mm, to jest kolejny, to jest może kuzyn, to jest może kuzyn.
E, poczekaj, mamy mleko.
Tak, dajmy mu mleko, daj, weźmy Godzillę.
Dajemy mu mleko. Zabierzemy Godzillę. Godzillę dajmy mu.
Okej. A teraz ze sprawdzianem co?
I... E, I sprawdzian jako miecz temu temu.
A, dobra. Dobra, okej.
E,
Ona wcale nie zauważyła, że jest jakoś dziwacznie. A, widzisz!
a i, i...
Kuzynostwo, które jednak bawi i uczy.
Good ending, proszę bardzo.
Absolutnie.
E,
O, tutaj, o proszę bardzo, ojciec sobie je tego.
czy to są te takie do skrzypców?
Do, do tego, do... Tak, do skrzypców, dokładnie.
E, a, dajmy to do skrzypców tu.
A widzisz.
Mamy mikrofon.
Może zacznijmy śpiewać. Może tata zacznie śpiewać.
E,
Może tata będzie japońską idolką, dawaj.
mamy, mamy, chwila.
Daj, dajmy tacie mikrofon, dajmy tacie mikrofon.
Mikrofon? Nie. To może, poczekaj, może...
A on nie potrzebuje do tego, do perkusji?
Pałeczek, tak! Oni wszyscy potrzebują rzeczy.
I temu, temu trzeciemu, tak? I co teraz z tym?
F- fleciarz. Fleciarz na środku sceny wali solówkę fletem.
I to było, zby, to było zbyt okropne i zbyt głośne, żeby po prostu mama nas tak...
O. Zobacz, oni, oni też, oni też nie chcą. Oni też nie chcą się z tym...
Nie dziwię się, nie dziwię się. Poczekaj, czy my teraz przebierzemy nasz sprawdzian w detektywa?
Dun, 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 dun.
O mój Boże.
Może weźmie brata i będą tak, wiesz, jeden na drugim siądzie i będą się próbowali do kina wci- wślizgnąć.
Tak, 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 tak. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy.
Mamy to.
Aha. O!
Dun, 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 dun.
I teraz sprawdzian. O!
Dun, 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 dun.
Ale zrobione, kurczę. Poszedł w tę stronę.
Dun, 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 dun.
I co teraz? O. <laughs>
E.
No coś, coś nie wyszło.
Hej, to jest dwudziesty dziewiąty etap. Ja myślę, że do, do trzydziestu możemy dojść.
Owszem.
Nie wiem, ile tych etapów tutaj jest.
Myślę, że tak.
Zaraz zobaczymy.
Żaba.
E, żaba i baseball.
Ża- żaba, żaba.
Co, co powstanie z połączenia żaby i baseballa?
E, możemy dać żabę im? Czekaj.
E,
No i teraz baseball.
teraz baseball tu.
I na y, kulkę z naszego sprawdziana.
I piłeczkę, proszę bardzo.
Tak, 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 tak. A widzisz, i wystrzelone. I jest takie, drużyna R nigdy nie zginie. Czy jakkolwiek.
Nie, to było zespół R znowu błysnął.
A, dobra, dobra, dobra. O, widzisz, proszę bardzo.
trzydziesty etap, ostatni.
O, babcia? Tu się fabuła. A... Tu się fabuła dalej rozwija, okej.
Tu się dalej, to wiesz, to, to my tu zostajemy. W takim razie my tu przerywamy, bo tu widzę...
Nie, nie, no zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy.
Nie, bo to jest przerywnik pomiędzy kolejnymi etapami i teraz będzie kolejny etap. Jakby kolejny, jakby nie level, tylko e, epizod, epizod.
Aha, okej, dobra. No rozumiem, rozumiem. Część, tak, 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 tak.
Więc zostawiamy tutaj grę. Zobaczę tylko, ile jest
O, dużo jest poziomów, więc kochani, jeżeli gra wam się podobała i chcielibyście zobaczyć kolejny odcinek, czy ten tatuś nie ma majtek?
Jeszcze... Myślę, że jeszcze z jeden albo dwa odcinki możemy nagrać, ale pod warunkiem, że każdy z was, który teraz ogląda ten film, zostawi łapkę w górę.
Nieważne. Tak.
Jak będzie dużo łapek w górę, nagramy kolejny odcinek i zobaczymy, co kolejnego nam się uda tutaj e, wymyślić w tej grze.
Owszem, zobaczymy.
Póki co, tak jak mówiłem, gra jest bardzo japońska i to bardzo widać.
Do kolejnego zobaczenia, kochani, i się żegnamy. Bye!
Żądam testu na ojcostwo.